Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem znowu wrócimy do Unii Europejskiej i socjalistycznych eksperymentów. Jak już mówiłem, Unia Europejska podąża drogą byłej Jugosławii, gdyż z powodu nadmiar pozwalania przez władze elity polityczno-biznesowe, bo nie kulturowe, są na to za głupie, następuje zalew Unii Europejskiej już od wielu lat, a ostatnimi 7-8 latami już w ogóle, ludnością totalnie do niczego nieprzystosowaną, niepracującą i zupełnie kulturowo, obyczajowo, wyglądowo i wszystko innej od ludności, która już w Europie jest i nawet ta ludność nie jest akceptowana przez potomków niektórych przychodźców, którzy przybyli pod koniec lat 60., 70. i 80. i doszli do wniosku, bo też są tacy, nie bądźmy do nich tacy surowi, że lepiej żyć może w tym zgniłym zachodzie i mieć trochę spokojniejszego życia i troszkę więcej osobistej wolności, niż żyć w tych klanowych więzach. Więc przychodzą już tacy ludzie, którzy są zupełnie odklejeni od realiów europejskich, gdyż w ogóle ich nie znają i w ogóle ich nie akceptują i nimi gardzą. W związku z tym idziemy drogą byłej Jugosławii bardzo szybko. Jak wykazałem to w jednym z moich ostatnich filmików. Obecnie można powiedzieć, że Europa nie tylko idzie drogą byłej Jugosławii, znaczy Unia Europejska, przepraszam, nie Europa, ale gdyż Europa to coś więcej, ale też idzie drogą byłego Związku Radzieckiego i Chin Ludowych. Chodzi o to, że na przełomie lat 20. i 30., 29 do 32, na terenie obecnej środkowej i wschodniej Ukrainy plus północnego Kazachstanu głównie, był sztucznie wywołany kolektywizacją, czyli złą polityką, głód na tych obszarach i 4-4,5 miliona ludzi na pewno zmarło z tego powodu. Straszna zbrodnia. To samo na początku lat 60., kiedy towarzysz Mao wpadł na pomysł, że wróble zjadają narodowi chińskiemu zboże i przez to są niedobory żywności. W Chinach rozpętano kampanię zabijania wróbli. A że to jest proste wyeliminować wróble, no to wyeliminowano je dość skutecznie, bo wróbelek musi po prostu gdzieś usiąść, podlatuje na krótkie kawałki. Więc masowo chińscy pionierzy ruszali krzakami i drzewkami, żeby straszyć wróble, zmusić je do ciągłego utrzymywania się w powietrzu i biedne wróbelki dość szybko dostawały ataku swoich małych serduszek i spadały martwe na ziemię. Nawet są słynne archiwalne filmy, jak pełne ciężarówki wyładowane po full przyczepami martwych wróbelków wyjeżdżają z różnych obszarów, gdyż pionierzy potem martwe wróbelki zamiatali i składowali na ciężarówki, gdzie potem jechały martwe wróbelki do miejsca, gdzie zostały spalane.
Nie trzeba było długo czekać, następnego roku zbiory były jeszcze gorsze, katastrofalne, gdyż okazuje się, że komuna jak zawsze ma problem z rzeczywistością. Różne szkodniki bez wróbelków się rozmnożyły, gdyż wróbelki jedzą różne robaczki i zboże zostało zaatakowane jeszcze mocniej i wydało jeszcze mniej plonów. Ile milionów ludzi w wyniku tego głodu w Chinach na początku lat 60. zmarło, to my nie wiemy. Oficjalnie statystyki chińskie podają, że było ponad 3 miliony więcej zgonów w 60 lub 61 roku, bo to też różnie podają, wiadomo, statystyki komunistyczne, niż urodzeń. To sobie możemy wyobrazić, ile tak naprawdę w wyniku tego głodu ludzi zmarło. W związku z tym, patrząc teraz, co się dzieje w Unii Europejskiej, że jest plan, by rolnictwo poprzez dopłaty, poprzez limity narzucane produkcji, czy poprzez zwykłą opresję wobec tych, którzy chcą produkować, jak na przykład holenderscy rolnicy, żeby wywłaszczać im ziemię, wywłaszczać ich z ziemi, nakładać limity, zabraniać produkować, a w ogóle najlepiej to chyba się ich pozbyć, eksterminować, dlatego protestują i trzeba ich wspierać i odnieśli ostatnio duży wyborczy sukces partii zrobionej tak ad hoc. Chcemy ograniczać w Europie rolnictwo i są jasne tego plany. Nawet zachęcać tych, którzy ugorują ziemię, żeby ugorowali bardziej przez dopłaty, socjalistyczne psucie ludzi. I oczywiście nasuwa się pytanie, skąd wtedy w Unii Europejskiej będzie jedzenie. Plan jest taki, żeby wszystko kupować z Ameryki Południowej. Wystarczy spojrzeć na mapę. Pierwszy problem to będzie problem transportu tak wielkich ilości jedzenia dla tylu ludzi z Ameryki Południowej do Europy. Oczywiście Ameryka Południowa super miejsce dla rolnictwa. Byłem, widziałem. Rośnie tam wszystko cały czas. Płody są niesamowite, ale koszty transportu jednak dokładają swoje. Wystarczy wspomnieć w starożytności transport zboża z Egiptu i z Afryki Północnej oraz z Sycylii do Rzymu, żeby karmić ten plebs. Państwo musiało do tego, rzymskie, a potem tak samo z Egiptu i z innych miejsc Bizancjum, żeby karmić lud Konstantynopola, też ten transport się opłacał, tylko dlatego, że państwo dokładało, tak zwana amona w Bizancjum, czyli podatek płacony na dostawę zboża do Konstantynopola i na pokrycie kosztów tego transportu, gdyż był on holendarnie drogi. No to pierwsze, jak już historia uczy, pierwszy problem to jest transport. Dowali ceny. Żywność byłaby holendarnie droga. No socjalizm równa się drożyzna, to wiemy. Ale jest jeszcze jedno ale.
Kraje Ameryki Południowej są fajne. Ludzie stamtąd są przeważnie fajni, weseli, bardzo mili i tak dalej. Ale mają to do siebie, że mają często pomerdane sytuacje polityczne w tych krajach, a sami są też bardzo emocjonalni. W związku z tym te kraje są często niestabilne. No i teraz wyobraźmy sobie, że nie daj Boże, nikomu nie życzę, bo przewrót wojskowy czy stan wojenny to nic przyjemnego, że w takiej Argentynie, czy Brazylii, czy Kolumbii coś się stanie, zmieni się rząd, albo będą zamieszki, więc spadnie produkcja i kraj będzie musiał zająć się sobą. No i wtedy żarcie do Europy nie popłynie, bo nie zostanie wyprodukowane. To nie dość, że już będzie holendarnie drogie, to te niedobory wywołane różnymi wydarzeniami na kontynencie południowoamerykańskim spowodują jeszcze większy wzrost cen i w efekcie w Europie głód. Taki właśnie jak te z początku lat 60. w Chinach, czy z przełomu lat 20. do 30. w Związku Radzieckim. Chociaż to nie był jedyny wielki głód w Związku Radzieckim, gdyż po wojnie zwycięski Związek Radziecki w latach 47-48 na przełomie zaliczył też na swoim południu głód, który pochłonął przynajmniej milion ofiar. No, o tym się nie mówi, bo przecież Związek Radziecki taki wielki i zwycięski, nie? Byli w Berlinie. No tak, ale sami zdychali z głodu. No i warto to pamiętać. W związku z tym Unia Europejska, jak już mówiłem, idzie nie tylko drogą Jugosławii, jak to komunistyczne państwa, z powodu wymuszonej wielocywilizacyjności, bo bym nie mówił kulturowości, bo idę klasyfikacją Konecznego, że cywilizacja dzieli się na różne kultury, z powodu wymuszonej wielocywilizacyjności swoich populacji i ściąganiu ludzi totalnie do niczego nieprzystosowanych i nie chcących się z niczym asymilować, ale też w sumie im się nie dziwię, bo ze współczesnymi zachodnimi Europejczykami pochłoniętych konsumpcjonizmem i genderem to nie ma jak się asymilować, to też z drugiej strony trzeba tak na to spojrzeć. Plus obłędna, planowana polityka rolna i polityka gospodarcza już skazuje nas na holendarne ceny żywności i uzależnia od niepewnego źródła, które jest bardzo daleko i potrafi być bardzo niestabilne. Więc idziemy drogą byłej Jugosławii, maoistycznych Chin i stalinowskiego Związku Radzieckiego, czyli walki, konflikty wewnętrzne plus głód wywołany bardzo złą polityką gospodarczą, wręcz obłędną, w imię jakichś zielonych ideałów, tak jak w imię kolektywizacji. Jeśli na to pozwolimy, miliony ludzi będą umierać z głodu. Tylko dlatego. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia. Do tego musimy się temu przeciwstawiać tymi sposobami, jak mówię w poprzednich filmach. Wszystkiego dobrego. Miłego dnia.